Witajcie, poszukiwaczki i poszukiwacze wiedzy. Zapraszam na 24. wydanie kalendarza historycznego. Dziś 24 września. W Kambodży obchodzi się święto Konstytucji i Koronacji. Zaglądajcie na kanał codziennie, by dowiedzieć się, co wydarzyło się dziś w historii. 1398 lat temu Mahomet opuścił Mekkę i udał się do Jatribu, późniejszej Medyny. Mahomet był założycielem islamu, a jego ucieczka, hidżra, wyznacza początek ery muzułmańskiej. 556 lat temu, podczas wojny trzynastoletniej, Polacy odbili Puck z rąk Krzyżaków. 356 lat temu Holendrzy przekazali Anglikom Nowy Amsterdam, późniejszy Nowy Jork, obecnie najludniejsze miasto Stanów Zjednoczonych. 143 lata temu w Japonii doszło do ostatecznego wytępienia samurajów. Średniowieczni wojownicy ze specjalnymi przywilejami, z Saigo Takamorim na czele, ulegli nowoczesnej broni epoki przemysłowej. 92 lata temu Kościół katolicki zmienił treść przysięgi ślubnej, usuwając z niej fragment zobowiązujący kobietę do posłuszeństwa mężowi. Zapraszam na kolejne wydanie kalendarza historycznego już jutro.